Witam panią serdecznie. Zechce pani usiąść.
Jasne, że zechcę.
Jak mogę pani pomóc?
Facet. Ja szukam męża. Ty myślisz, że po co ja tu przyszłam?
Tak. Yy, to jaki ma być przyszły małżonek?
Bogaty.
Tak. A coś poza tym? Wykształcenie, wiek.
Jak będzie bogaty, to znaczy się mądry, wykształcony, bo inaczej byłby biedny.
Nie do końca się z panią zgodzę.
Nie znasz się pan.
Tak, oczywiście. A w jakim wieku szuka pani męża?
Co za różnica. Ważne, żeby był bogaty. Jak będzie młody, to będzie przystojny. No jak stary, to będzie miał młodą żonę, czyli mnie, i nie będzie uganiał się za innymi młodymi laskami.
A jak będzie bogaty i brzydki?
Coś pan, bogaty i brzydki? No jak bogaty może być brzydki?
Kobieca filozofia. A jakie pani ma walory, żeby mógł je przedstawić kandydatom na pani męża?
Jak to jakie? Proszę spojrzeć na moją figurę. Nogi zgrabne, pupa okrągła. No jak?
No tak.
No, a piersi? Co pan powie o moich piersiach?
No, ma pani małe piersi.
Świnia. Miałam na myśli, że są okrągłe. No i wcale nie są małe, tylko średnie. Chce pan zobaczyć?
Nie, nie, proszę usiąść, proszę usiąść.
Jest pan pierwszym mężczyzną, który nie chce oglądać moich piersi. Jest pan ten tego inny?
Proszę pani, nie jestem ten tego inny, tylko jestem w pracy. Proszę sobie łaskawie wyobrazić, że wchodzi ktoś do biura, a pani mi piersi pokazuje. Pomyśli sobie nie wiem co, przecież mogą mnie zwolnić.
No tak. I co? Ma pan już męża dla mnie?
Już teraz? Wprowadzę pani dane, zdjęcie do bazy oraz wymiary, to znaczy pani wymagania i zobaczymy.
A ja myślałam, że już dziś będę miała męża. Rozczarował mnie pan.
Jak się ktoś zgłosi, to proszę natychmiast do mnie zadzwonić.
Oczywiście, natychmiast.
Natychmiast!
Oczywiście.
No, to cześć.
Cześć.